I lecę dalej. Dalszy ciąg poprzedniego filmiku. Szukamy, zobaczymy, czy znajdziemy. I dalej pusto. Dobra, idziemy na drugą stronę. Jeszcze tu zerkniemy. O, tu puszeczki są dwie, widzę. Raz i dwa i trzy. Trzy sztuki były. Most Świętojański. Idziemy prosto. Druga część może będzie lepsza, zobaczymy. Tutaj pusto. Coraz bardziej widno się robi. W telefonie jakoś widniej. A tak na żywo ciemniej jakoś. Bardziej szaro. Nie ma nic dla mnie. Mało zebrałem, a więc idziemy prosto. Większe kółko zrobimy. Większa szansa, żeby coś znaleźć. Przyuważyłem, że tam puszka stoi. O. I czeka na mnie. Ktoś se pił tu piwo chyba. I nie dopił. Idziemy dalej. Się długo zejdzie, najwyżej jeszcze się filmik podzieli. Zamiast na, dwojo, na dwa razy obejście, to na trzy się podzieli.
Bo wszyscy narzekają, że za długie są. Jak wstawiałem po pół godziny czy dłuższe, no to staram się krótsze wstawiać. Mamy kosz kolejny, a w nim i, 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 i. Nie ma nic, puszek. Taka jakaś setka, paczka po papierosach. Zabieraj ta pojemniki, już śniegu nie będzie. Chyba. Nie, gdzie pozabierają w maju chyba dopiero. Nie spieszy im się to. Może w ogóle nie będą zabierać. Sprawdzimy kolejny. W kolejnym nic też. O, słaba niedziela dziś. Już powinno być z pół torby. Powinno być, ale nie ma. I co zrobić, no. Nie ustanę, nie będę płakał przecież. Tam ktoś na rybach już. Jak tyle złapię, co ja puszek znajdę, to jak do tej pory to słabo. O, tu się ładuje elektryczne samochody. Tu mamy trzy kosze, zobaczymy, czy coś mamy, czy nie. Już nie muszę latarki zapalać nawet. Tu setki, butelki jakieś. Tu też nic nie ma. Tutaj, o, jedna jest w końcu mała, ale jest. Nie wypita kola. Dobra, jedna. Wiaterek się nasila. Ale tu wycięli drzewa, nie widziałem. Dawno tu nie byłem. O, Tyle lat były zawsze te drzewa, tu wycięli wszystko. Marnie. Niedobrze zrobili. O, aż mnie zatkało. Całe moje życie były te drzewa zawsze. A tu łyso, wycięli. Marnie to zrobili. Tu coś jest, jest jedna puszka chyba. Próbuję ją wydostać. Tutaj bierze. Po co to zrobili, nie mam pojęcia. Łyso teraz. Cienia w ogóle nie będzie. Nie, tam do dupy zrobili. Trudno, co. Idę szukać puszek. Ktoś tak zarządził i sobie wycięli, mają w nosie. No. Teraz może myślają, że zagrażały czy coś. Tak to jest, wszystko wyciąć, zabetonować. Tutaj jest coś. Nie ma nic. Puszeczków. Z dziesięć dwanaście minut. Zakończymy to część. Nagramy kolejną, dalszy ciąg najwyżej. Tutaj puszeczek nie widać. To może spauzujemy. Jest kolejny kosz. Sprawdzimy, zobaczymy. A w koszu pusto. Idziemy dalej. Wchodzimy na rynek. Tu przy fontannie już nie będę patrzył inno razu. Teraz idę do przodu, bo zaczyna wiać coraz bardziej chłodny wiatr. Taki bardziej zimowy jeszcze. Ty, nie ma. To też chyba ktoś grasował za puszkami, bo nic nie ma. Tak się przedstawia Pułtusk, a dokładnie rynek o szóstej rano. Pusto, cicho, samochody tylko stoją.
Tutaj. E, kolejny i nic. Trudno. Policję stąd przenieśli, to w ogóle tu jest. Nic się nie dzieje. Tak to kogoś przywieźli, kto kogoś wywieźli. W koszu kolejnym pusto. Mm, jakaś szklana butla. Po winie jakimś. Komuś się wina zachciało. To jest puszeczka w końcu. Tu ktoś pizzę zjadł. I zostawił pudełeczko. Ale puszeczki nie zostawił. Tutaj też nic. Też nic. Jakieś butelki śmieci takie. Widzę, że tu nowe rzeczy pootwierali, co nie, w niektórych budynkach. Tutaj też nic. Też nic. Dla mnie. Studio tatuażu. Tu spożywczy zamknęli. Tu lotto. Nie ma. I tutaj też nie ma. No i co? Idziemy prosto czy tu w lewo? Hmm. No to idę w lewo tu. Pół rynku przeszłem, no niecałe pół. Nic nie znalazłem, to idę tu w lewo. Na rynku ktoś zebrał.
No i dobra, w tym miejscu zakończymy tą część. Zapraszam do kolejnego odcinku. Będzie dalszy ciąg. Zostawcie subika, łapkę w górę, piszcie komentarze. Cześć.